Dzień dobry moi drodzy. Witam na pierwszym w tym roku namiotowaniu. Cały rok czekania, aż będzie właściwa pogoda. Troszeczkę wymówek w międzyczasie, że ta pogoda może nie do końca jest właściwa, ale stało się. Jestem. Namiocik, jak widzicie, rozbity. Hamaczek wisi, to też Wam zaraz pokażę. Pogoda, mam nadzieję, dopisze. Aczkolwiek już yy, raczej jestem pewien tego, że jutro albo dzisiaj w nocy będą pewne pogodowe przygody. Między innymi z racji tego nie przyjechałem wczoraj po południu, chociaż pierwotnie taki właśnie był plan. No ale jestem dzisiaj od rana. Jest godzina dziesiąta rano. Jestem pod namiotem w porcie Starych Kapitanów. Dzisiaj na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odbędzie się premiera, a w zasadzie wodowanie zakupionego przeze mnie kajaczka. Trochę przeraża mnie myśl, że będę pływał na czymś, co sam do tego pływania będę przygotowywał. No ale co zrobić? Muszę się postarać i zrobić to na tyle dobrze, żeby to był kajak, a nie łódź podwodna. A tymczasem z racji tego, że się rozłożyłem i muszę teraz sobie troszeczkę odpocząć, godzina, jak wspomniałem, jest jaka jest. Czas na kawkę i coś słodkiego do kawy. Działamy. Pyszna kawka na dziko. Własnoręcznie kupiony placek z czerwoną porzeczką. Spożyję ów placuszek, wypiję kawę. No i biorę się z ogromnym podekscytowaniem za rozpakowanie ogromnej torby, w której jest kajak. Naprawdę jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Dobre dwa lata, jak nie dłużej, oglądałem na YouTubie filmiki i porównywałem różnego rodzaju kajaki. Takie naprawdę no, amatorskie, amatorskie, typowo rekreacyjne, ale też takie, którymi można wypłynąć no, kawałeczek dalej niż tylko na półtorej metra od brzegu. Ostatecznie stanęło na kajaku, który od samego początku najbardziej przypadł mi do gustu, czyli na mm, kajaku Explorer K dwa. No i taki ostatecznie kupiłem. Trzeba korzystać z tej pięknej pogody, z tego, że jest słońce, i w końcu wyciągnąć i rozłożyć ten kajak. Całkiem spora torba. Rozłożyć jak rozłożyć, ale schować to potem. To jest to, czego nie cierpię. No i pięknie, słuchajcie, kajaczek zwodowany. I nie idzie na dno, więc chyba jest dobrze. Jako osoba o cechach nader zdroworozsądkowych, w zasadzie można by powiedzieć, że rozsądek to jest moje drugie imię, oczywiście posiadam kamizelkę.
Nazywali go marynarz, bo opaskę miał na oku. Na każdym stoku dziewczyna, dziewczyna na każdym stoku. Pochodzi spod Poznania, podobno umie wróżyć z kart, panny rwie nawiązania, mężatki na długość nart.
Wstępnie kajaczek mamy zwodowany, przetestowany. Nadaję mu imię M S Jaszcząb. Niech pływa po wodach i oceanach oraz jeziorach. Yy, niewykluczone, że po południu jeszcze raz sobie wypłynę. Yy, a teraz, no, że tak powiem, zszedłem z wody, bo chmurzy się troszeczkę i zaczyna kropić. Gdzieś tam daleko, daleko słychać też grzmoty i burza. Wolałbym, żeby mnie na środku jeziora coś takiego nie zaskoczyło. Więc na razie go, że tak powiem, zacumujemy przy namiocie i poczekamy na lepszą pogodę. Wracamy do studia. Od momentu, kiedy skończyliśmy pływać kajaczkiem, <laughs> a było to dobrych cztery godziny temu, a skończyliśmy dlatego, że zaczynało grzmieć, cały czas grzmi. Co prawda nie spadła ani jedna kropla deszczu jeszcze, ale ta burza cały czas gdzieś tutaj w pobliżu krąży i cały czas straszy. A ja nie zamierzam czekać. No, teraz komarów zaczęło dużo latać, to może faktycznie teraz w końcu zacznie padać. No, chociaż tak naprawdę nie bardzo jest z czego nawet, przynajmniej tu. Po tamtej stronie jeziora może jest bardziej niebo zachmurzone. Ja w każdym razie nie mam zamiaru czekać na nie wiadomo co. Woda się gotuje. Na obiad będzie wołowina teriyaki. No więc jak dla mnie, konesera wyrazistych smaków, tudzież rzeczy naprawdę ostrych, to jest woda. Makaron z lekko soloną wodą. Nie ma tutaj smaku żadnego. Myślałem, że będzie troszeczkę lepsze. Smakuje jak wkładka z buta węgierskiego hutnika.
Niestety.
A few moments later.
Woda na wieczorną kawkę się gotuje. Jest godzina dziewiętnasta, więc to taka kawka, hmm, powiedzmy, do kolacji. Przebrałem się. Rzeczy nieco cieplejsza, co nie znaczy, że jest zimno, ale po prostu nie chciałem, żeby wieczorem było mi chłodno. Dojechało kilka kolejnych osób. Stoją kolejne namioty. Dojechały kolejne przyczepy. Miejscówka jest bardzo popularna, naprawdę. Jak czasami sobie na Facebooku oglądałem i tak naprawdę z Facebooka, z polecenia pierwszy raz tutaj przyjechałem dwa lata temu. No to miejsce jest bardzo popularne, ale na przykład taka ciekawostka, pomimo tego, że miejscowość jest o, siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów od Poznania, dziewięćdziesiąt procent aut na polu namiotowym to są auta z województwa dolnośląskiego. W większości Wrocław. Nie wiem, czy w okolicach Wrocławia nie ma takich miejsc, czy po prostu wrocławianie upatrzyli sobie port starych kapitanów. Idziemy na spacerek po polu namiotowym. Pokażę Wam, jak to wygląda. Za mną pierwszy duży namiot. Bardzo duży. To jest ten ajer coś tam. Sam teren pola namiotowego, no to jest szczery las. O ile namiotów nie ma jakoś specjalnie dużo, no to przyczep i to takich stacjonujących tutaj na stałe zdecydowanie więcej. Wzdłuż całej, całego pola idzie droga, leśno-boleśna, ale jednak bardzo intensywnie uczęszczana. Niestety dzisiaj również przez motocyklistów na krosach, że pierdzieli tymi gównami i hałasowali swoje. I nie potrafili uszanować ciszy i majestatu tego miejsca. No, niektórzy pływają na supach, niektórzy pływają kajaczkami. No, plusem jest to, że jezioro jest do pływania bardzo fajne. Dostęp do jeziora bezproblemowy, tak naprawdę na każdym odcinku pola, bo pole jest generalnie wąskie, ale długie, ale na każdym odcinku tego pola można bezproblemowo sobie znaleźć wygodne dojście do jeziora.
I teraz wyobraźcie sobie, patrząc na to, jak to wygląda tutaj wszystko, że na przykład w połowie lipca albo w sierpniu na Facebooku, na stronie właśnie tego pola znajduje się informacja: przepraszamy, nie wpuszczamy więcej wczasowiczów, bo nie mamy wolnych miejsc. Więc jak to tutaj musi wyglądać, ile tutaj musi tych kamperów, namiotów, przyczep i takich jednodniowych wczasowiczów być. I zbliżamy się do centrum. Jak to dumnie brzmi, centrum pola namiotowego. A w centrum pola namiotowego jest, ono ma chyba jakąś specyficzną nazwę, taka jadłodajnia, która w tej chwili raczej czynna nie jest, bo to nie jest jeszcze sezon, ale w ubiegłym roku właśnie jak byłem, to jadłodajnia funkcjonowała i podawała naprawdę pyszne rzeczy. Dość powiedzieć, że <laughs> poszliśmy z ekipą z czystej ciekawości poczytać sobie menu, a wstaliśmy dopiero co od grilla. No i przyszliśmy poczytać sobie menu, co tu sobie zjemy w dniu jutrzejszym. I czytając to menu, normalnie kapała nam ślina z pyska do tego stopnia, że większość pozycji z tego menu zamówiliśmy od razu i zrobiliśmy sobie taką karuzelę. I każdy po troszeczku próbował tych specyfików, które tam zam-, które tam sobie zamówiliśmy. No i, i były naprawdę pyszne. Właśnie, bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście. To przyczepka, która jest ikoną tego miejsca, czyli Niewiadów, pomalowany w indyjskie akcenty. Tam, gdzie jest to jasne miejsce, znów się błyska. Znów się błyska, widać, że tam pada deszcz. No i gdzieś tam chyba idzie jakaś kolejna burza. O, teraz było widać. Nie wiem, czy kamera to uchwyciła. Było widać, jak błyszczy, błyska. O, i znowu.
Despite my ego, still I can't let go.
Dzień dobry. No, witam w piękny niedzielny poranek. Wczesny poranek, bo jest godzina piąta czterdzieści cztery. Spało się dobrze. Raz w nocy wstałem, ale tak poza tym rewelacja. Więc nie pozostaje nic innego, jak teraz wziąć, ogarnąć się, przygotować sobie, ogarnąć się, przygotować sobie śniadanko. No i z racji tego, że pogoda jest piękna, nie ma żadnej chmurki, przynajmniej na razie, warto z tego skorzystać i po śniadanku wypłynąć kajaczkiem na jezioro. Ale najpierw poranna toaleta. No i dzisiaj było pierwsze spanie, więc też można powiedzieć eksperymentalne, na nowym zakupie, czyli super ekstra, mega, ultra zajebistym materacu z chińskiego portalu. Już w momencie, kiedy dostałem ten materac, to stwierdziłem, że no <clears throat> wygląda na solidny. Dzisiaj było pierwsze spanie. Potwierdzam, materacyk jak za kwotę, którą udało mi się go kupić, czyli tam dziesięć złotych, jest naprawdę bardzo wygodny. No i przy tym jest leciutki, malutki, pakowny. Więc sprawdził się. I to było dobrze wydane dziesięć złotych.
Śniadanko będziemy spożywali w takich pięknych okolicznościach przyrody, z takimi oto pięknymi widoczkami, czyli słońcem wschodzącym nad jeziorkiem, nad piękną taką poranną mgiełką nad tym jeziorkiem się unoszącą. Tam daleko, daleko, daleko leci balon. I z racji tego, że nie jest to balon F szesnaście, to on jeszcze długo będzie leciał, ale jak będzie bliżej i okaże się oczywiście, że leci w moim kierunku, to też Wam go pokażę. A teraz, jak powiedziałem, czas na śniadanko. W menu śniadaniowym, czy całe menu generalnie dość egzotyczne. Paprykarz z dorszem, bułeczka i kawa, a jak będzie mało, to do zagryzienia jeszcze śledź w tomacie. Smacznego, chłopie. <laughs> Godzina siódma rano, a ja już sobie chilluję na jeziorku. Piękna pogoda, spokojna woda, zero wiatru. Jeszcze w piątek wahałem się, czy tutaj przyjechać, z racji tego, że ta pogoda była niepewna. I w piątek, nawet w sobotę chyba jeszcze rano, dla tego rejonu tutaj cały czas był alert R C B związany z burzowymi frontami. I nie byłem pewny, czy, czy przyjadę, bo siedzieć w deszczu pod namiotem, no niby przyjemna sprawa, ale człowiek chciałby porobić coś więcej. Żałowałbym, gdybym nie przyjechał.
Jestem na drugim końcu jeziora. Jezioro jest generalnie dość wąskie, ale stosunkowo długie. No i jestem na tym przeciwległym, dłuższym boku. Krańcu może bardziej. Mnóstwo stanowisk wędkarskich, pomościków i po jednej, i po drugiej stronie jeziora. I wszystkie obsadzone. Panowie rybkarze siedzą i moczą kije. A tam daleko na wprost jakiś czerwony punkt na wodzie. Czy to jest jakaś bojka, czy coś takiego? Nie wiem. Ale to właśnie zamierzam sprawdzić. No i po krótkiej chwili jesteśmy przy tym czymś. I okazuje się, że to jest bojka sygnalizacyjna, może tak to nazwę, z linką, a w dół spuszczona jest siatka na ryby? Nie wiem, nie znam się na rybach kompletnie, ani na sposobie ich łowienia, pomimo tego, że jestem zodiakalną rybą. Jestem na samym końcu jeziora, tam dalej już jest tylko rzepa. Więc zostało mi jeszcze ze trzydzieści metrów, żeby podpłynąć i przybić tam piątkę i stwierdzić, że byłem na końcu jeziora. I spróbujemy sobie popłynąć tam, tym zakolem i w stronę, że tak powiem, portu macierzystego. Ale oczywiście spieszyć się nie będziemy, bo nie ma gdzie. Korzystamy ze słonka, z promieni U V, które mnie opalają i z tej ciszy i spokoju. Polecam dzieciom, jak to mówił Wiesław Szywka. Ponad trzy i pół godziny na wodzie. Także myślę, że pomału będziemy się cumowali i wyciągali kajak z wody. Jak mówi przysłowie, umiar zdobi młodzieńca.
A few moments later.
Na obiad hot, super, ultra, mega, o Jezu, extra chicken, spicy. Spicy razy cztery nawet tutaj jest napisane. No, powiem tak. Pierwszy raz podczas przyrządzania chińskiej zupki czuję niepokój. Lubię ostre rzeczy i dobrze o tym wiecie. No ale po tym to nie wiem, czego się spodziewać. Powiem wam, że już po drugiej łyżeczce świeczki mi z nosa lecą, więc jest ostre. Szkoda tylko, że w tych zupkach za tą ostrością jeszcze, jeszcze nie idzie intensywność smaku, bo ona jest po prostu ostra. Nic więcej. Żeby jeszcze jakiś smak w tym był, to ta ostrość gdzieś by tam wchodziła.
Powiem tak, spróbuję to zjeść, ale to będzie męczarnia, naprawdę. Tak jak lubię, tak wiem, że będę się męczył. Ktoś, kto wymyślił tą zupkę, to powinien już dawno w kryminale siedzieć za coś takiego. Tragedia. Na razie tylko tyle zjadłem. Z bólami, ale zjadłem. Ale wiem, że ta zupka na pewno jeszcze raz będzie szczypała. Myślę, że gdybym jadł ją na kajaku i by mi kapnęła, to mogłaby przepalić go na wylot. Na razie przepala moje jelita, a w późniejszym czasie myślę, że okrężnicę również. Uch, po cholerę mi to było. Obozowisko zwinięte. Jak przystało na Indianina, nie zostawiłem po sobie żadnych śladów. Jedynym śladem po moim pobycie tutaj będzie film na YouTubie. Więc jeżeli Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, a jak wspomniałem już nieraz, będzie mnie to motywowało do nagrywania do Was kolejnych filmików z takich wycieczek. Tyle z mojej strony. Widzimy się na następnej wyprawie urbexowej albo takiej wyjazdowej.